Uważam, że parafia w Mistowie pod kierownictwem księdza Borządka jest poligonem doświadczalnym. Pytanie, czy jest to samowolka księdza Borządka, czy ma to akceptację episkopatu i jest tym samym szerszą akcją dywersyjną diecezji warszawsko-praskiej. Z jednej strony mamy zabawę w duchy, a z drugiej budowę globalnego kościoła. W to wszystko pięknie, naprawdę rewelacyjnie wpisuje się zarówno wspólnota Szemieneów, jak i Bethel Church, które chce najwyraźniej przewodniczyć, przewodniczyć temu globalnemu kościołowi, który, no wszyscy chyba to widzimy, w końcu powstanie. Oczywiście ludzie w parafii w Mistowie, choć już tańczą i skaczą i latają, to nie zachowują się jeszcze jak ludzie w sekcie Bethel Church, ale wszystko przed nimi, to jest tylko kwestia czasu i, tu, i tutaj będą zaraz latać, po ścianach chodzić jako opętani. Możecie i wy przedzwonić, wziąć za telefon i przedzwonić do tej parafii i zapytać, jak to jest możliwe, że ksiądz katolicki, tak wygląda przynajmniej z tytułu, formalnie, nominalnie, zaprasza do swojej parafii groźną sektę o nazwie Bethel Church.